Z Ewangelii według świętego Łukasza. Żył pewien człowiek. Leżał żebrak. Specjalnie odczytałem dwa zdania, w których znajdują się orzeczenia. Pierwsze dotyczy bogacza, żył, a drugie dotyczy żebraka, leżał. Jest zasadnicza różnica między życiem a leżeniem. Życie to energia, aktywność, korzystanie, czerpanie z życia, a leżenie pod bramą to pasywność, to zaprzeczenie życiu, to wchodzenie w śmierć, w umieranie. Ciekawe jest to, że w tej Ewangelii, którą dzisiaj czytamy, i w tej perykopie, w tej opowieści Jezusa o bogaczu i żebraku, role się odwracają. O żebraku Jezus powie, że ma być posłany do żyjących, a o bogaczu Jezus powie, że został zagrzebany, że został pogrzebany w jego grobie. Pierwsza lekcja jest taka, że życie się bardzo zmienia i jeżeli dzisiaj stoisz, to bacz, byś jutro nie upadł. Ale kolejna jest jeszcze chyba piękniejsza. Jezus podnosi z grobu tych, którym się wydawało, że są już umarli, a tym, którym się wydaje, że są królami życia, pokazuje, że są o krok od śmierci. Do zobaczenia jutro.